Gdy kubańskie show dobiegło końca, uwaga publiczności wzrosła, bo po ostatnich prezentacjach kandydatek jury pod przewodnictwem przewodniczącej Rady Urzędu Miejskiego Agnieszką Kołacz-Leszczyńską oraz drugą wice-Miss Polonia 2008 Pauliną Kwaśniewską ogłosiło werdykt.
Brawa ogromne, proszę Państwa. Cała jedenastka. Zaczynamy. Szanowni Państwo, dziką kartę jury przyznało Wiolecie Wilk.
Dziką kartę przyznano Wiolecie Wilk, studentce pierwszego roku logistyki z Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej im. Angelusa Silesiusa w Wałbrzychu.
Wioleta otrzymuje zaproszenie do wzięcia udziału w finale Miss Polonia Dolnego Śląska 27 czerwca w Jeleniej Górze.
Najwięcej głosów SMS otrzymała Marta Tabor, dzięki czemu uhonorowano ją tytułem Miss Publiczności.
Z numerem pierwszym Marta Tabor.
Brawo! Miss Publiczności w wyborach Miss Polonia Ziemi Wałbrzyskiej Marta Tabor, Paulina Kwaśniewska wręcza szarfę, Krzysztof Błażejczyk kwiaty. Tytuł drugiej wicemiss zdobywa Justyna Musiał. Kandydatka z numerem czwartym, teraz już druga wicemiss. Druga wicemiss Polonia Ziemi Wałbrzyskiej w roku 2009. Moi drodzy, tytuł pierwszej wicemiss Polonia Ziemi Wałbrzyskiej 2009 i czek w wysokości, panie prezesie, 3000 złotych zdobywa Anna Lenarcik, numer trzeci. Anna Lenarcik z numerem trzecim zdobywa tytuł pierwszej wicemiss Polonia Ziemi Wałbrzyskiej. Co za emocje. Miss Polonia Ziemi Wałbrzyskiej w roku 2009 w wyborach, które odbyły się na Zamku Książ, ten tytuł zdobywa do niedawna kandydatka, a teraz już Miss Polonia, Paulina Stefanowska. Czek na 5000 zł ufundowany przez organizatora Telewizję Tami. Szarfę i koronę przypina Paulina Kwaśniewska, a kwiaty i czek wręczy Agnieszka Kołacz-Leszczyńska, przewodnicząca jury, a także przewodnicząca Rady Miejskiej w Wałbrzychu. Szanowni Państwo, Miss Polonia Ziemi Wałbrzyskiej 2009
Po zakończeniu uroczystości rozmawialiśmy ze zwyciężczyniami konkursu. Powiedz nam, jak wrażenia po konkursie?
Czuję się bardzo zaskoczona i w pewien sposób to jest jedno z moich marzeń, że wreszcie dostałam szarfę i zostałam w jakiś sposób wyróżniona.
Jestem tak szczęśliwa, że nie wiem, co powiedzieć. Uśmiech mi nie schodzi, to jest mój pierwszy konkurs i po prostu jestem zaskoczona strasznie.
Wrażenia są bardzo pozytywne, wszystkie kandydatki były bardzo miłymi koleżankami, także będę bardzo miło wspominała dzisiejszy konkurs.
Zostałaś Miss Publiczności. Czy spodziewałaś się takiego wyniku?
W sumie nie, ale kandydowałam z wieloma kandydatkami i miałam nadzieję, że zostanę.
Czy czujesz jakiś niedosyt, bo w sumie otarłaś się o pierwsze miejsce?
Nie, dla mnie to nie jest niedosyt, ponieważ dalej mogę startować w tym konkursie i dalej mam równe szanse jak pozostałe kandydatki.
Myślę, że nie, ponieważ to jest to mój pierwszy udział w takim konkursie i czuję się bardzo wyróżniona i myślę, że bardzo dobrze zaczęłam.
Co było dla Ciebie najtrudniejsze w przygotowaniach, a co nie stanowiło najmniejszego problemu?
Tak, w przygotowaniach nie miałam jako takich trudności, ale stres przed występem był bardzo wielki, także tego się najbardziej obawiałam, tego wyjścia.
Najtrudniejszą rzeczą było może to, że musiałam pogodzić przygotowanie ze szkołą, ale nie sprawiło dla mnie żaden problem choreografia czy coś w tym stylu.
Największym problemem to chyba była opalenizna. Kupno sukienki, bo też trzeba było dobrać odpowiednią. No i problemem chyba nie było dobór uczesania na przykład, bo miałam siostrę fryzjerkę, także chyba nie było problemu.
Czy w przyszłości planujesz, chciałabyś wziąć udział w tego typu imprezach?
Teraz myślę, że będę mogła spróbować iść na inne konkursy.
Na pewno, to jest mój pierwszy konkurs i będę wierzyła w siebie i na pewno jeszcze nie raz wezmę udział w takim konkursie.
Jeśli będę miała okazję i chęci, to na pewno.
Chciałabyś może kogoś pozdrowić, coś powiedzieć?
Chciałam pozdrowić mojego chłopaka i powiedzieć mu, że go bardzo kocham.
Na kilka pytań odpowiedziała nam także główna laureatka. Zdobyłaś pierwszą nagrodę, pierwsze miejsce. Powiedz, czy spodziewałaś się takiego rezultatu?
Nie, nie spodziewałam się. Zawsze jest tak, że jeżeli się zgłasza do takiego konkursu, to zgłaszają się różne dziewczyny, które po prostu różnią się bardzo od siebie. Każda ma coś wyjątkowego w sobie, w każdej można dostrzec coś, co ci się podoba. No i właśnie nie wiedziałam do końca, czy cokolwiek można zająć.
Jak oceniasz całą organizację imprezy?
Bardzo dobra organizacja. Uważam, że nagrody są świetne. Cały finał wyszedł bardzo fajnie.
To jest pierwszy start twój w tego typu imprezie?
Nie, już w zeszłym roku startowałam na Opolszczyźnie w wyborach.
Jak tam ci wtedy poszło?
No, też wygrałam.
No to tym bardziej należą się podwójne gratulacje. Jako jedną z nagród otrzymałaś czek na ładną sumę pieniędzy. Co zamierzasz zrobić z nią? Może spełnić jakieś swoje marzenia? Co dokładnie?
Na pewno część tych pieniędzy przejdzie na dalszą edukację, bo od października chcę kontynuować studia. A może jakieś wakacje gdzieś uda się wyjechać. <laughs> Może coś siostrze kupię.
Czy uważasz, że po tym konkursie twoje życie się zmieni?
Mam nadzieję.
Tego ci szczerze życzymy i dziękujemy za rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Wśród trzech studentek Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej biorących udział w konkursie tylko Wiolecie Wilk dopisało szczęście i będzie mogła dalej próbować swoich sił w kolejnym etapie zmagań. Po zakończonym konkursie jedne dziewczyny zyskały więcej, a drugie mniej. Jednak na pewno każda z nich będzie miło wspominać swój udział w tym całym wydarzeniu, ponieważ sława i nagrody to nie wszystko. Liczy się także dobra zabawa.